Witajcie, kochani przyjaciele i wszystkie piękne dusze, które pragną miłości i dlatego trafiły na ten odcinek dotyczący manifestowania sobie związku, osoby, z którą będziemy mogli żyć w pięknym, harmonicznym związku. Tak, żeby to nie tylko było skuteczne, bo są pewne metody, które mogą być skuteczne, natomiast żeby to było rzeczywiście też harmoniczne na wszystkich poziomach naszych energii, świadomości i żeby nie było wbrew prawom boskim, których niestety nie jesteśmy tutaj świadomi najczęściej, o których zapomnieliśmy, a warto sobie je przypomnieć. Po pierwsze chciałabym zaznaczyć to, że ym, szukając związku albo będąc w momencie, kiedy jesteśmy gotowi na związek, możemy być w dwóch punktach naszego życia. To znaczy jeszcze bardzo mocno zawieszeni w energiach dualistycznych, polegających przede wszystkim na tym przyciąganiu, odpychaniu się energii, magnetyzmie, o którym mówiłam w poprzednim odcinku. I w drugim stanie, kiedy jesteśmy w naszym sercu, w naszym centrum, działamy z bezwarunkowej miłości, życzliwości, jesteśmy pełni siebie, cieszymy się tym życiem takim, jaki jest i po prostu czujemy, że w sumie jest ten moment, że też moglibyśmy się z kimś połączyć. I zacznę od pierwszego przypadku, ponieważ jest jednak najczęstszy. To dojście do, do rzeczywiście swojego centrum i podążanie taką drogą jak neutron, swoją drogą, o którym też wspominałam w jednym z poprzednich odcinków. Zachęcam do tego, żeby obejrzeć. Takie bycie rzeczywiście w tym stanie pojednania ze sobą i, i podążania tą swoją drogą no, wymaga od nas trochę czasu i przeprocesowania rzeczy w sobie, właśnie zjednoczenia ich w sobie. Wobec czego najczęstszym przypadkiem będzie to, że gdzieś tam szukamy tej drugiej połówki, będąc w dualistycznych jeszcze mocno energiach. Więc pierwszy temat, jakim bym się zastanowiła, po co ja szukam tej drugiej połówki. Jeżeli szukam, to najczęściej dlatego, że czegoś mi brakuje. I to, że mi czegoś brakuje um, na zewnątrz, w zewnętrznym świecie tak zwanym, czy to jest osoba, czy to jest rzecz, odzwierciedla coś w nas samych. I zaczęłabym od tego, żeby uporządkować sprawy w sobie samej, bądź w sobie samym. Druga sprawa to zastanowiłabym się, dlaczego manifestujemy, bo połączenie się z kimś jest piękną sprawą, pięknym doświadczeniem. Jednak jeśli wynika z jakichś egoistycznych pobudek albo wynika z presji społeczeństwa, jeśli wynika z tego, tak jak wspomniałam, poczucia braku czegoś w nas samych, to żaden z tych punktów nie jest dobrym punktem do manifestacji. Opowiadałam o tym w kontekście czarnej, białej magii. Zachęcam do tego, żeby też spojrzeć, ponieważ główne rozróżnienie polega na tym, że czarna magia to jest magia, która jest stosowana z egoistycznych pobudek. One mogą używać tych samych sposobów, ponieważ są to pryncypia i prawa wszechświata. Natomiast główną jakość energii, którą wysyłamy do wszechświata, będzie ta, z jakimi intencjami to robimy. I te intencje powinny być zbalansowane między tymi kolektywnymi, jak i naszymi własnymi. A nawet powiedziałabym, że powinny rozumieć, jak nasza jednostka jest częścią całego kolektywu, wobec czego manifestowanie dla kolektywu jest również manifestowaniem dla siebie samego. Więc przy tych intencjach znalezienia dobrego partnera, jeżeli mimo wszystko się na to zdecydujecie, to przynajmniej duży nacisk kładłabym na to, jak wy jako para macie dać coś kolektywowi. Przykładowo robiąc ma-, ym, afirmację, y, że mam wspaniałego mężczyznę przy swoim boku, z którym się pięknie uzupełniamy, tworzymy harmonię, zakładamy piękną, zdrową rodzinę, też harmoniczną i w ten sposób też pokazujemy, w jaki sposób można żyć, inspirujemy kolejne osoby, łączymy się też z innymi rodzinami. Odbudowujemy harmonię na poziomie kolektywnym odnośnie życia rodziny, tej jednostki podstawowej. Jakkolwiek tego nie umiecie, proszę Was, żebyście pamiętali też o ujęciu kolektywnym, żeby chociażby za- zachować ten balans. Kolejna sprawa to, żeby być też jak najbardziej precyzyjnym, oczywiście pamiętać o tej harmonii, żeby czuć ją w sobie. Bo też jak ja nagrywałam w jednym z odcinków, który znajdziecie w, na playliście z prezentacjami odnośnie tego właśnie, jak wygląda ten proces kreacji, jak ważne są emocje, z którymi to robimy. Czyli my też musimy to poczuć. A jak chcemy manifestować coś harmonicznego, no to też musimy tą harmonię poczuć w sobie. Kolejna sprawa, która mi właśnie przyszła do głowy. Najczęściej manifestującymi osobami te, te związki jakiegoś partnera są kobiety. Nie jestem przekonana, czy będąc jeszcze mocno w dualistycznych energiach, rolą kobiety będzie manifestowanie. To znaczy manifestowanie, czyli taka akcja, aktywność na zewnątrz, jest domeną męską. I wydaje mi się teraz intuicyjnie, że kobieta prze-, powinna przede wszystkim się otworzyć na pewnego, pewnej jakości energię. Więc nie powinien to być proces aktywny. Możecie z tym też poeksperymentować, to znaczy wysłać <laughs> powiedzmy taki sygnał um, odnośnie tego, co chcecie przyciągnąć, natomiast potem otworzyć się na to, być gotową do przyjęcia tej energii, bo to mężczyzna jest aktywną mm, cząstką, która powinna, że tak powiem, zabiegać o was. I zauważmy, że też tak nieraz w relacjach się układa. Mężczyzna zdobywa kobietę generalnie, tak? Do takiej roli byli, byliśmy gdzieś tam przygotowani. Kobieta potem może zdecydować tak albo nie, przyjmę, nie przyjmę, ale kobieta nie powinna w tym wszystkim zabiegać. Więc gdzieś tam czuję, czy czasem na tych właśnie wyższych poziomach też nie powinno tak się to odbywać, to znaczy w kontekście właśnie tej manifestacji. Czyli jeżeli już, to ta na, nasza afirmacja powinna zaczynać się od tego, że jestem otwarta na coś i jakiej, jakiej jakości energii. Kolejna sprawa to jest działanie. To znaczy nasze działanie, które będzie w takiej samej energetyce, jaką chcemy przyciągnąć.
Generalnie im bardziej będziemy w pozytywnych wibracjach, no to tym bardziej też będziemy przyciągać te pozytywne wibracje. Z pozycji braku, z potrzeby dalej manifestujemy generalnie brak i potrzebę, więc mam nadzieję, że to też jest jasne z innych źródeł. Jeżeli kogoś na, przy nas fizycznie jeszcze nie ma, możemy poczuć tej jakości energię, która już w nas jest. I swoją drogą to jest też piękna <laughs> właśnie droga do tego, żeby znaleźć tą jedność w sobie. Kolejna sprawa to jeżeli mamy już, że tak powiem, kogoś na oku, kogo byśmy bardzo chciały przyciągnąć do naszego życia i jest to konkretna osoba, to prosiłabym, żebyście się wstrzymały, wstrzymali, ponieważ nie powinniśmy manifestować osób. Musimy uszanować i zrozumieć, że to są oddzielne świadomości i one może niekoniecznie chcą z nami być. Nie możemy nic nikomu innemu narzucać. I nie bez powodu jest takie przykazanie, jak nie pożądaj żony bliźniego swego. Jedna sprawa to jest to, że on już jest przyrzeczony, znaczy ta ona jest przyrzeczona komuś innemu, natomiast druga sprawa jest taka, że nie możemy po, mm, naszymi manifestacjami przyciągać kogoś. To powinno być wyrazem wolnej woli i świadomości tej osoby. I to też się sprowadza do punktu bezwarunkowej miłości. Bo bym się bardzo mocno zastanowiła nad tym, czy w ogóle warto brnąć w te tematy dualistyczne. To znaczy szukam kogoś, kto mnie uzupełni, z kim będę pięknie komplementarna i będziemy czuć do siebie bezwarunkową miłość. Tylko w tym momencie należy się mocno zastanowić, co oznacza bezwarunkowość. I najpierw trzeba tą bezwarunkowością emanować ze środka. I co to oznacza? To oznacza, że możemy przyciągnąć cudowną duszę, która idealnie też z nami współgra, też jest harmoniczna. Możemy tworzyć cudowne rzeczy, ale na przykład przyjmijmy, że to jest facet, ten facet jest niższy od nas, albo dużo młodszy, albo dużo starszy, albo jest na wózku inwalidzkim, albo jeszcze coś innego. I co wtedy? Pytanie do nas, czy jest to kryterium dla nas tego, czy mamy z kimś być, czy nie. Bo jeżeli w naszych manifestacjach my się koncentrujemy na aspektach fizycznych tej osoby, to to są przeróżnego rodzaju warunki, które ma spełnić, więc ciężko mówić o bezwarunkowej miłości. A skoro my nie potrafimy podejść do tego z bezwarunkowej miłości, to ciężko, żebyśmy dostali to z powrotem. Bo to też nam jasno sugeruje, to wszystko, co się dzieje dookoła, te różne sytuacje odwzorowują coś w nas samych. Więc jest coś w nas, czego my nie potrafimy bezwarunkowo też pokochać. Całej, całego siebie. Z tymi różnymi aspektami fizycznymi, które mamy. Gdybyśmy się tak naprawdę bardzo kochali za to, jak, kim jesteśmy, bezwarunkowo, to po co by nam było to całe poprawianie ciała? Po co by były te całe standardy piękna promowane w mediach?
Co ważne jeszcze w kontekście bezwarunkowej miłości, to bezwarunkowa miłość nie ma ani przyczyny, ani nie kalkuluje, ani nie ma oczekiwań. Co więcej, kochając bezwarunkowo, my yy, chcemy przede wszystkim, żeby ta druga osoba była szczęśliwa. I też potrafimy sobie odpuścić, że musimy być tą osobą. My się cieszymy jej szczęściem i chcemy szczęścia tej osoby bezwarunkowo, czyli też bez względu na to, czy my jesteśmy w jej życiu, czy nie. I zauważyłam, że bardzo wiele osób oczekuje takiej bezwarunkowej miłości wobec siebie, natomiast nie potrafi tego dać na zewnątrz. Jeszcze jest mocno zawieszona w tych dualistycznych energiach. Jeszcze nie znalazła swojego centrum. Jeszcze się niestety nie pokochała wystarczająco. A raczej nie tyle wystarczająco, bo akurat ta jakość energii ma to do siebie, że wystarczy po prostu ją poczuć. Ona, ona się nie skaluje tak jak um, inne energie. To bardziej chodzi o to, że trzeba po prostu umieć to poczuć do siebie, a następnie też emanować tym na zewnątrz wobec innych osób. My tak zostaliśmy zaprogramowani mocno wokół związków, wokół relacji tych damsko-męskich, że w ogóle miłość sprowadzamy przede wszystkim do, do tego aspektu romantycznego. A bezwarunkowa miłość ma tyle przepięknych oblicz, <laughs> to znaczy możemy emanować ją do, do każdego i do wszystkiego i w przeróżnych rolach, w przeróżnych konstelacjach, że ja z całego mojego serca zachęcam do tego, żeby najpierw poeksplorować w ogóle oblicza bezwarunkowej miłości. To, co wtedy wraca od, do nas z tego całego otoczenia, jest po prostu cudowne. I nie ma się tej potrzeby, że ja muszę mieć kogoś, kto mnie uzupełni. Zaczynamy naprawdę być taką pełnią siebie i na co dzień, i coraz częściej, i coraz częściej, że to przestaje być nawet y, jakiś temat. I co jeszcze piękniejsze w tym wszystkim, to że właśnie w takich momentach, kiedy odnajdujemy siebie, kiedy jesteśmy tą pełnią siebie i emanujemy tym i czujemy tą bezwarunkową miłość na te różne sposoby, to właśnie wtedy ta miłość się pojawia, właśnie taka idealna dla nas. I co więcej, my potrafimy to też dużo lepiej rozpoznać, że tak, to jest ta właściwa miłość. A dlaczego? No bo my już nie jesteśmy w tych dualistycznych energiach. Co więcej, poprzez to, że my poznaliśmy siebie, swoją energetykę lepiej, połączyliśmy się lepiej z naszą intuicją, ale też z tym wyższym wiedzeniem, my lepiej rozpoznajemy energie, które do nas przychodzą. A często też jest to problem właśnie. Ludzie mają problem z rozróżnieniem, która osoba jest dla mnie rzeczywiście komplementarna. Bo jak są mocno zawieszeni jeszcze w tych potrzebach, potrzebach, że chcę kogoś koniecznie, to niestety to mydli oczy trochę i potem są różne zawody, bo właśnie były pewne oczekiwania. Wyobrażaliśmy sobie to inaczej i tak dalej, a to tak naprawdę wszystko pochodzi z nas samych. Więc w takich momentach my zaczynamy lepiej czuć energię innych ludzi I, i właśnie łatwiej nam jest rozpoznać tą właściwą osobę. I to wtedy może być to takie cudowne zakochanie się od pierwszego wejrzenia. Po prostu będziemy od początku wiedzieli. I to będzie pochodziło prosto z naszego serca. I to po prostu wiedzieli, a też przy poznaniu z tą osobą będziemy czuć taki wzrost energii, że może nam się nawet zakręcić w głowie. <laughs> I takich właśnie doświadczeń Wam z całego serca życzę. Zachęcam Was do tego, żeby najpierw jak najlepiej poznać siebie, pełnię swojej własnej mocy, zjednać się w sobie, te męskie i żeńskie aspekty, żeby poznać tą bezwarunkową miłość na, na te piękne, przeróżne sposoby i otworzyć się właśnie na, na tą piękną również bezwarunkową miłość. I ona przyjdzie po prostu we właściwym momencie, zaufać sobie, zaufać swojemu wyższemu ja, zaufać Bogu, temu jak wykreowaliśmy tą całą linię czasową dla siebie. I że jeżeli tak ma być, to ta osoba też właściwa się znajdzie i we właściwym absolutnie momencie. A w międzyczasie koncentrować się na tym, jak ja mogę stać się lepszą sobą, lepszym sobą i na tym, jak ja mogę pomóc też innym. To jest droga, którą ja podążam. Tak jak wspominałam, jestem świadomą singielką na, na ten moment. Jestem otwarta na, na miłość, która przyjdzie we właściwym momencie. Czuję, że, że to jest ta droga i, i kocham to, jak mogę kochać właśnie na te różne sposoby. Natomiast no, rozmawiam z ludźmi i właśnie ten temat gdzieś tam się ciągle przewija. Uśmiecham się i mówię, kurczę, ja, ja czuję, ja czuję miłość cały czas. To um, rozumiem, że może być jeszcze trudne do pojęcia, jak ktoś jest, tak jak mówię, zawieszony jeszcze mocno w dualistycznych energiach, czy, czy mocno jeszcze pod wpływem tego programowania. Natomiast taki stan jest możliwy i jest cudowny, jest naprawdę cudowny. Ale to jest moja droga, także słuchajcie też swojego serca, co Wam podpowiada, bo może jeszcze, jeszcze chcecie podążyć inną drogą. Tak jak wspominałam, pamiętajcie o tym, żeby mieć właściwe intencje, żeby emanować wtedy z siebie też dobrej jakości energią, żeby pamiętać o tym wpływie kolektywnym, żeby nie naruszać niczyjej świadomości, niczyjej wolnej woli, żeby to uszanować i żeby w pierwszej kolejności pokochać siebie, tak jak chcemy być kochani. No i niesamowite, jak mnie właśnie teraz miłość przepełniła, <laughs> więc z tym uczuciem zostawiam Was, kochani. Ściskam Was serdecznie z całego serca dla Was. Aga.